Psalm osiemdziesiąty siódmy. Syjon, miasto Boże, duchową matką ludów. Synów Koracha. Psalm, pieśń. To, co na górach świętych założył, bramę Syjonu miłuje Pan bardziej niż wszystkie siedziby Jakuba. Chwalebne rzeczy mówi się o Tobie, miasto Boże, Sela. Rahab i Babilon zaliczę do wyznawców moich, również Filistea i Tyr wraz z Etiopią powiedzą, oni się tu urodzili. A o Syjonie mówić się będzie, wszyscy co do jednego w nim się urodzili, a on, Najwyższy, utwierdzi to. Pan zapisze w księdze ludów, oni się tu urodzili. Sela. Śpiewać będą w pląsach, wszystkie me zdroje są w Tobie.